Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym comiesięcznym raporcie z naszego rodzinnego portfela inwestycyjnego. W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami naszymi postępami, ale też przemyśleniami co do składu portfela i jego perspektyw. Naszą misją jest zabezpieczenie finansowej przyszłości naszej rodziny. Robimy to w sposób przemyślany, regularny, no i co najważniejsze, długoterminowy. Jak niektórzy już wiedzą, regularnie wpłacamy środki na nasze IKZE, IKE, kupujemy 12-letnie obligacje skarbowe, a mój pracodawca dodatkowo wpłaca co miesiąc środki na mój PPE. Zanim przejdziemy do szczegółów, szybki rzut oka na nagłówki, które najlepiej podsumowują aktualną sytuację w naszym portfelu. Od początku tego roku nasz portfel zyskał 14,43%, co w przeliczeniu na złotówki daje nam 17 822 zł zysku. Jak pewnie zauważyliście, jest to wynik nieco wyższy niż w poprzednim miesiącu. W tym filmie dokładnie omówimy, co się na to wszystko złożyło i jakie mamy plany na kolejne miesiące. Standardowo, mały disclaimer. Pamiętajcie proszę, wszystko co tutaj pokazuję, to nasze osobiste decyzje inwestycyjne. To nie jest porada finansowa ani żadna rekomendacja. Pokazuję nasz portfel w celach edukacyjnych i inspiracyjnych, aby udokumentować naszą drogę i może zachęcić kogoś z Was do zadbania o własne finanse. A teraz, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od twardych danych. Spójrzmy na cztery kluczowe liczby, które obrazują naszą sytuację w tym roku. Po pierwsze, wycena na początek roku. Zaczynaliśmy w styczniu 2025 roku z kwotą 123 487 zł. To nasza baza, od której liczymy tegoroczne zyski. Po drugie, suma wpłat od początku roku. Do tej pory, wliczając wrzesień, dołożyliśmy do portfela 36 627 zł gotówki. To kluczowy element naszej strategii. Regularne dopłaty, niezależnie od sytuacji na rynku. Efekt procentu składanego działa najmocniej, gdy regularnie zasilamy maszynę. Po trzecie, wpłaty we wrześniu. W samym wrześniu na nasze konta maklerskie trafiło 3379 zł. 1000 zł poszło na moje IKZE, 1000 zł na IKE mojej żony, a 1379 zł to wpłata na moje PPE, której dokonał mój pracodawca. No i wreszcie wisienka na torcie, czyli wycena na 23 września. Na ten dzień wartość całego naszego portfela inwestycyjnego wyniosła 177 936 zł. Ktoś mógłby szybko policzyć: 123 tysiące na start plus ponad 36 tysięcy wpłat, to daje razem około 160 tysięcy. Skąd więc prawie 178 tysięcy na koncie? Ta różnica, czyli dokładnie 17 822 zł, to jest właśnie zysk, który wypracowały nasze inwestycje w tym roku.
To nasze pieniądze, które ciężko pracowały, podczas gdy my spaliśmy, pracowaliśmy i zajmowaliśmy się rodziną. Brzmi jak życie rentiera. Oczywiście żartuję, bo ze 178 tysiącami to chyba jakiś bieda rentier. Tak czy inaczej wykres doskonale pokazuje naszą drogę. Widzimy tu systematyczny, niemalże schodkowy wzrost wartości portfela miesiąc po miesiącu. Oczywiście zdarzają się miesiące słabsze, ale w długim terminie trend jest wyraźnie wzrostowy. Regularne wpłaty uśredniają cenę zakupu i budują solidny fundament. Kluczowa jest tutaj konsekwencja. Dobra, wiecie już, ile mamy, ale pytanie brzmi, w co te pieniądze są zainwestowane? Spójrzmy na całkowitą wartość naszych kont. Jak już wspomniałem, jest to 177 936 zł. I co ważne, ta kwota uwzględnia również 2600 zł w gotówce, która leży na naszych kontach inwestycyjnych. To jest kasa, którą mamy z ostatnich wpłat, a która jeszcze nie została przeznaczona na zakup nowych akcji. Trzymam ją po prostu na ewentualne okazje rynkowe. A teraz zobaczmy, jak wygląda struktura tej zainwestowanej części. Nasz portfel można podzielić na kilka głównych części. Największa pozycja to fundusz Goldman Sachs konserwatywny, który stanowi 36,1% w całości portfela, co daje kwotę 62 996 zł. I tu muszę się na chwilę zatrzymać. Jest to fundusz, który inwestuje w ramach mojego pracowniczego planu emerytalnego, czyli PPE. Niestety, w ramach PPE mam bardzo ograniczone możliwości wyboru instrumentów. Dlatego większość środków wylądowała w funduszu konserwatywnym Goldman Sachs. Traktuję tę część jako taki gotówkowy fundament, stabilną, bezpieczną bazę portfela. Na PPE mam też mniejszą pozycję w funduszu akcji polskich Goldman Sachs, żeby jednak trochę podbić potencjalny zysk. Jest to pewien kompromis, ale PPE to świetne, zwolnione z podatków narzędzie i grzechem byłoby z niego nie korzystać. Druga co do wielkości pozycja to polska spółka technologiczna Text, stanowiąca 26,8% portfela, czyli 46 759 zł. Na trzecim miejscu mamy diagnostykę z udziałem 21,5%, co przekłada się na 37 383 zł. To jedna z moich ulubionych spółek z GPW. To nasza inwestycja w stabilny i perspektywiczny sektor medyczny. Czwarta znacząca pozycja to UiPath. 6,2% portfela o wartości 10 781 zł. To już przedstawiciel amerykańskiej technologii i sektora automatyzacji. Pozostałe kilka procent to nasze mniejsze, niektóre bardziej spekulacyjne pozycje, a inne bardziej defensywne, o których opowiem za chwilę. Jak widzicie, portfel jest dość skoncentrowany na kilku głównych filarach, co jest świadomą decyzją. Wierzymy w spółki, które posiadamy.
I jeszcze na marginesie ważna uwaga. Pytacie czasem o nasze obligacje. Tak, posiadamy polskie obligacje skarbowe, ale nie wliczamy ich do tego portfela. Traktujemy je jako naszą poduszkę bezpieczeństwa, żelazną rezerwę na nieprzewidziane wydatki czy utratę pracy. Portfel, który tu widzicie, to są środki przeznaczone stricte na długoterminowe pomnażanie kapitału, który wchodzi w skład IKE, IKZE oraz PPE. Ok, to teraz krótki update i moje przemyślenia na temat poszczególnych spółek. Zacznijmy od Text, czyli dawnego LiveChat. To absolutny lider w swojej dziedzinie. Tworzą oprogramowanie do komunikacji z klientami dla biznesu. Co mnie tu trzyma? Niesamowita rentowność, model subskrypcyjny, który daje przewidywalne przychody i globalny zasięg. Spółka regularnie dzieli się zyskiem z akcjonariuszami poprzez dywidendy. W ostatnim czasie może nie rośnie już tak spektakularnie jak kiedyś, ale to wciąż maszynka do generowania gotówki. Obserwuję, jak radzą sobie z konkurencją i implementacją AI w swoich produktach. Akcje spółki w ostatnich miesiącach są dosyć stabilne, ale wcześniej spółka mocno traciła na wartości. Większość akcji kupowałem między 50 a 54 zł, co jest dosyć dobrym poziomem cenowym w perspektywie długoterminowej. I liczę na to, że za rok czy dwa będziemy na znacznie wyższych poziomach. Moim zdaniem to, że spółka w ostatnim czasie zrobiła mocny pivot i chce być obecnie topową firmą w obszarze AI Customer Support, to bardzo dobry ruch, który będzie widoczny w kursie akcji za jakiś czas. Jestem tutaj cierpliwy. Kolejna spółka z naszego portfela to Diagnostyka. To nasz reprezentant sektora ochrony zdrowia. Lider na rynku diagnostyki laboratoryjnej w Polsce. Dlaczego w nich zainwestowaliśmy? Po pierwsze, demografia. Społeczeństwo się starzeje, co naturalnie zwiększa popyt na usługi medyczne. Po drugie, rosnąca świadomość zdrowotna i profilaktyka. To biznes bardzo odporny na kryzysy. Ludzie badali się, badają i badać się będą. Diagnostyka konsekwentnie rozwija swoją sieć i poszerza ofertę badań. Ostatnie wyniki finansowe ponownie pokazały, że spółka mimo tego, że jest dojrzała i jest liderem rynku, to nadal dynamicznie rośnie i mocno zwiększa swoje przychody. To jest dla nas inwestycja na dekady. To teraz przenosimy się za ocean. UiPath to lider w dziedzinie RPA, czyli zrobotyzowanej automatyzacji procesów. Mówiąc prościej, ich oprogramowanie automatyzuje nudne, powtarzalne zadania biurowe. To część wielkiego trendu AI i automatyzacji. Firma ma ogromny potencjał wzrostu, bo firmy na całym świecie szukają oszczędności i efektywności. Jest to jednak spółka bardziej ryzykowna, a sektor dosyć konkurencyjny. Traktujemy to jako naszą inwestycję we wzrost, w przyszłość, która może przynieść ponadprzeciętne zyski, ale wiąże się też z większą zmiennością. Ostatnie raporty pokazały rosnącą bazę klientów, co jest dobrym prognostykiem.
Poza tymi trzema spółkami mamy też kilka mniejszych pozycji, które traktujemy trochę jak satelity wokół naszego jądra portfela. Są to zarówno pozycje o wyższym ryzyku i potencjalnie ogromnym potencjale, ale także stabilne spółki, w których będziemy zwiększać ekspozycję. Innoviz Technologies. Spółka z Izraela produkująca sensory LiDAR dla autonomicznych pojazdów. To zakład o przyszłość motoryzacji. Bardzo ryzykowny, bo technologia wciąż się rozwija, a konkurencja jest duża. Ale jeśli trafią z kontraktami z dużymi producentami aut, wzrost może być kosmiczny. Dalej Tempus AI, SoundHound AI czy NuScale Power produkująca modułowe reaktory jądrowe. Tempus AI wykorzystuje AI w medycynie i genetyce. SoundHound AI to technologia rozpoznawania mowy i dźwięku, konkurent dla asystenta Google czy Alexy. A NuScale pracuje nad modułowymi reaktorami jądrowymi i ta technologia jest bardzo obiecująca. A tym bardziej w związku z dużym rozwojem AI popyt na energię będzie nadal bardzo duży. Pozycje są małe, bo ryzyko jest ogromne, ale chcemy mieć ekspozycję na ten najważniejszy obecnie trend technologiczny. Na przeciwległym biegunie w naszym portfelu mamy też Kruka. To kolejny przedstawiciel polskiej giełdy, ale z zupełnie innej bajki. Lider na rynku zarządzania wierzytelnościami. To biznes trochę cykliczny, ale Kruk pokazał przez lata, że potrafi świetnie zarządzać i rozwijać się międzynarodowo. To dla nas element dywersyfikacji. Spółka typu value, która stabilizuje portfel, gdy spółki technologiczne mają gorszy okres. I na koniec Novo Nordisk, czyli duński gigant farmaceutyczny. Pewnie kojarzycie ich leki na cukrzycę i otyłość, jak Ozempic. To firma, która w ostatnich latach eksplodowała na giełdzie, stając się jedną z największych w Europie. To nasza ekspozycja na globalną farmację i trend walki z chorobami cywilizacyjnymi. Stabilny płatnik dywidendy i globalny lider. Spółka w ostatnim czasie była w spadkowej korekcie i właśnie wtedy zakupiłem trochę akcji. Oczywiście z długoterminową perspektywą. Podsumowując, nasza strategia pozostaje niezmienna. Fundamentem są regularne wpłaty. Inwestujemy poprzez opakowania podatkowe, czyli poprzez IKE, IKZE oraz wspomniane PPE. To pozwala nam oszczędzać na podatku Belki, a w przypadku IKZE także odpisywać wpłaty od podstawy opodatkowania. Budujemy portfel zdywersyfikowany, ale nie rozdrobniony. Mamy silne, stabilne jądro i bardziej ryzykowne, ale perspektywiczne satelity. Mieszamy rynek polski z zagranicznym, a spółki dojrzałe ze wzrostowymi. Co dalej? We wrześniu, pomimo wpłaty, nie dokonałem żadnych nowych zakupów. Postanowiłem obserwować rynek, który jest obecnie dosyć wysoko wyceniany, i dać sobie czas na znalezienie odpowiedniego momentu. Już w przyszłym tygodniu spodziewamy się dwóch dywidend. Z Kruka otrzymamy około 100 zł, natomiast z Tekstu wpłynie do nas pokaźna kwota, bo około 2,5 tysiąca złotych.
Te środki w całości przeznaczymy na dalsze inwestycje. Plan na październik zakłada więc połączenie naszej regularnej, comiesięcznej wpłaty z tymi dywidendami. Da nam to solidną kwotę, za którą będę szukał ciekawych spółek oraz dogodnego momentu na wejście, być może wykorzystując korektę do zwiększenia pozycji w spółkach, które już posiadamy. Nie planujemy rewolucji, ale będziemy aktywnie szukać okazji. Cierpliwość i konsekwencja, czyli w zasadzie podejście bez zmian. I to już wszystko w dzisiejszym raporcie. Mam nadzieję, że taka transparentna forma podsumowania jest dla Was wartościowa. Wartość portfela 177 936 zł. To dla nas kolejny kamień milowy. Stabilnie do przodu, krok po kroku. Dajcie znać w komentarzach, w co wy inwestujecie i jakie macie przemyślenia na temat obecnej sytuacji na rynku. Chętnie poczytam i podyskutuję. A jeśli podobał Wam się ten materiał, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszą inwestycyjno-finansową podróżą, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję Wam za poświęcony czas, trzymajcie się ciepło, inwestujcie mądrze i do zobaczenia w podsumowaniu października.